Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w drugim odcinku z gry Eternal Senia. Jestem w ekranie głównym, czemu? To jest dobre pytanie. Tak, jak pamiętacie w poprzednim odcinku z wielkimi bólami, ale jednak udało nam się pokonać mm, Slime'a, King Slime'a chyba on się nazywał. I tak, <laughs> widzicie to? Takie rzeczy jak na przykład Page of Attack. To jest ograniczone na każdy poziom, taki jak na przykład ten las wróżek. I to trzeba zbierać, tak samo takie kryształy albo klochy. To jest to, o czym mówiłem przy grindowaniu, szczególnie że potwory się odradzają, gdy tylko przejdziemy do kolejnego poziomu. Więc no, kozacko. <clears throat> Warto też zaznaczyć w tym momencie, że ja mogę to jeszcze skoczyć, ok. Tu chyba trzeba będzie skilla wykorzystać. Ok. Pierwszy poziom jest jedynym, którego nie wyeksplorowałem jakoś turbo dobrze, jeszcze zanim powiem, bo jakby nie wiedziałem, że trzeba po prostu, dopiero od drugiego jakby się bawiłem w to. Więc będzie trochę ciekawie. Elf? O! Czemu elf mnie atakuje? Okej. Oh yeah. Mamy skilla. Które zużywają nam manę, która się regeneruje powoli, z tego co wiem. Tak. Dokładnie, Book of Defense mamy. No jak już tu jesteśmy, to możemy, kurde, sobie pozarzynać kilka. Oczywiście skill jest więcej. Pamiętam, że jednego takiego mini-bossa, nazwijmy to, klepałem skillem, bo mnie one-shotował praktycznie, ale miałem dość duży damage i no. Pamiętam, że stałem po prostu i klepałem go z dystansu i czekam, aż mi się mana odnowi. Było coś takiego, nie kłamię. Dobra, siema elf. Raz, dwa, trzy. Trzy hity aż potrzebuję, żeby go zabić. Dużo. No, w każdym razie mamy level upa. sto dziewięć S P, skill powera, spe-, special powera. Przepraszam, jeśli napierdalam w klawiaturę, bo wiem, że to chyba słychać raczej. Mogłem sprawdzić, ale zapomniałem wcześniej, a teraz to już trochę późno.
No i idziemy do przodu na razie. <clears throat> Pewnie odcinek nazwę jakoś, nie wiem, eksploracja lasu wróżek. Ale no, eksploracji to tu za dużo nie ma. Tak naprawdę. Bo jest to dość liniowa gra, cokolwiek by o niej nie mówić. Mega przyjemna, ale wciąż dość liniowa. No w ogóle nie powinien, uważam, mieć takiego damage'a zwrotnego, że się tak wyrażę, gdy się go bije. Zastanawiam się, do czego konkretnie służy S P, nie? Czy... Pewnie wiedziałem, ale może można wydawać na coś? Nie wiem, czekajcie. Skill. Tak, można ulepszać, dobra, czyli o to chodzi. Co jest? Okej, dobra. A tu jak przejść? O? A, właśnie. Tu są te Monster Kingi, o których mówiłem przed chwilą. Mini-bossy takie. Dokładnie. W ogóle nie, nie mam jeszcze recipe'ów. A tu już nam się odblokują powoli niedługo. Mówię, że w tym odcinku nawet. Proszę, niech mi ktoś pomoże, wróżka. Już jej pomagamy. Ale oczywiście są jakby rzeczy ważne i ważniejsze. Dobra. Czemu on przyszedł obok? Dobra. Forest Spider. Okej. Fiu. Myślałem, że z pewnością już zostanę obiadem. Wow, prawdziwa wróżka. Jest mała i urocza. Wygląda jak obrazek z książki, ale jest taka żywotna, wiecie, że energiczna i different, inna? Nie do końca rozumiem. Jak powinnam się przywitać z wróżką? Jestem zdenerwowana. Dziękuję za uratowanie mnie. Nie ma problemu. <clears throat> Ona, ona po prostu zaczęła rozmowę ze mną. To jest jak sen na jawie.
Czy jesteś tutaj po wieczność? Eternity. Również? Eternity? Weszłaś do wieży, do Tower of Eternity, nie wiedząc nawet, czym jest Eternity? Jesteś poważna? Ja mam swoje własne powody, by tu być. I jakie one są? Jestem tutaj, żeby znaleźć moją siostrę. Znaleźć siostrę? Ja też szukam, tylko że ja szukam naszej królowej wróżek. Królowej wróżek? Tak. Z królowej wróżek, Malfik. Jej wysokość jest strażnikiem lasu. Więc jak zaginęła? Trzy dni temu wydarzyło się to tak nagle i grupa potworów pojawiła się w lesie. Trzy dni temu. To było wtedy, kiedyś Magaleta zaginęła też również. <laughs> Mój angielski jest genialny, ja wiem. Potwory zaatakowały bez żadnego ostrzeżenia i uwięziły królową wróżek głęboko w lesie. Martwię się o naszą królową. Mogłabyś proszę zobaczyć głębiej w lesie i poszukać naszej królowej? Głębiej w lesie. Prawdopodobnie znajdę tam też Magaletę. Oczywiście pójdę i sprawdzę. Naprawdę? Te... To wspaniale. Dziękuję ci bardzo. Tak swoją drogą, jak masz na imię? Senia. Mm. O, <laughs> właśnie, o wilku mowa, nie? Dobra. Na dowód mojej wdzięczności, coś takiego, pokażę ci, jak krawcić ekwipunek. Spróbuj teraz skrafcić Fairy Armor. Jak widzicie, są tu różne rzeczy do skrafcenia. Okej. Do tego potrzebujemy już... A nie, do tego potrzebujemy po prostu więcej tego. Do tego potrzebujemy, potrzebujemy Light Fairy Stone. No i do tego potrzebujemy Legendary Fairy Stone. No. W ogóle nie mogę sobie ten? Chwila. Claymore. Nie mogę? Jak to nie mogę? Przecież na pewno podnosiłem. Okej. Muszę pewnie jeszcze założyć, żeby coś się ruszyło. A ja mam Claymora, zrobiłem już. Dobra, zajebiście. Znaczy kozacko. Dobra robota, you zrobiłaś właśnie swój Fairy Armor. Hmm. Więc to jest crafting. Wygląda handy, Jezus. Nie do końca umiem przetłumaczyć to słowo też.
Jeśli znajdziesz potwory, które są za silne, żebyś to utrzymała, powinnaś definitywnie spróbować skrafcić lepszy ekwipunek. Tutaj, weź też te materiały. Dziękuję, będę kontynuowała moją podróż. Bądź ostrożna. Dobra. Czyli mamy crafting. Przed pójściem na bossa trzeba będzie, mm, słuchajcie, skrafcić sobie na pewno najlepszy możliwy ekwipunek. Nie zrobiłem tego poprzednio i żałowałem, szczególnie, że to też bardzo ułatwi nam start następnego etapu gry. Więc no, warto po prostu. Nowy przeciwnik jakiś, też jak widzę, silniejszy, dużo silniejszy. Trzy hity, już z ulepszonego miecza. Okej. I co my tu mamy? Book of Defense, właśnie, w ogóle ekwipunek, itemy. Cztery kartki potrzebujemy, żeby zrobić książkę. Dobra. I możemy takie cztery książki na poziom używać, jak widzę. Dobra, Recipe list, w ogóle ile brakuje mi? Dwóch, okej. Okay. Claymora mamy jakby już, to tego nie trzeba crafcić akurat. Fajnie skacze. Tak, wesoło. Mm, coś pominąłem? Najwidoczniej. Hmm. Nie jestem tylko pewny co. Ha. A, tu jest wipe. Okej. <clears throat> Okej. Jeden kryształ, o wilku mowa. Fairy Cloth, o wilku mowa też, chociaż mniej. Okej. Forest Arcane, Arcane Realm potrzebujemy. I one dropią ogólnie te legendarne kryształy. Mm, a co ja mam w ogóle zrobić tutaj? A, wajchę przesunąć, okej. Jakby jestem prawie pewny, że dropią te y, legendarne już kryształy. Więc no.
Do nich się już idzie na samym końcu. <clears throat> Myślę, że będę wam pokazywał, jak pokonuję ich w ogóle właśnie. Nie itemy, tylko equipment, remove, dobra, recipe list. Możemy Exclaimora zrobić. Kozacko. Zrobiłem jeszcze więcej Firestone'ów i tu już w ogóle jeszcze więcej Firestone'ów. Dobra. Powinniśmy mieć teraz jeszcze większy damage i takiego na dwa hity ściągać. No, luźno. Panie. Nie <clears throat> mam jeszcze dostępu do ataków dystansowych, więc nie będę w stanie tego zrobić, jak rozumiem. No ale i tak jakby będziemy tutaj robili taki backtracking, to się ładnie tak nazywa chyba. Więc to nie powinien być największy problem. Chyba, że... Nie, nie mogę tak. A szkoda. Okej. Jak się nazywa miejsce, do którego weszliśmy? Czy to nie jest ten Arcane Realm już? Nie, to jest dżungla. Okej. Zapiszmy sobie. Myślę, że jeszcze chwilę możemy ponagrywać, a powoli też wypadałoby kończyć. Okej. <laughs> Facebook fanpage admin. Okej. Spoko. Okej, kolejny przy... Jezus, ogniem pluje. A jest deszcz, to powinien słabiej działać ten ogień. Ha? Nieprzemyślana gra trochę. Dobra, ale też na dwa hity leci, więc jakby tyle dobrze. Okej. Najłatwiejsza walka zawsze, nie? No, ale takie też są czasem potrzebne. Kurde. A. No strasznie szybko chodzi ta Senia. I przez to czasem trudno wymierzyć wręcz, nie? Okej. Czekajcie, bo nie jestem pewny, czy tutaj czegoś nie było, chociaż wątpię. Nie, okej. Ha, dobra. Rozklepmy. Rozklepmy. Snake Wizard, okej. Tutaj jeszcze nie możemy iść. Mhm.
Doszedłbym do bossa w tym odcinku jeszcze i dopiero skończył. Most jest zniszczony. Prawdopodobnie mogłabym go naprawić, jeśli znajdę trochę drewna. Czy my będziemy, będziemy ścinać drewno mieczem? Kozacko. Czyżby drugi skill? Okej. Nie, trzeba jeszcze drugie drzewo ściąć. A wy pewnie słyszycie, jak walę w klawiaturę i to mnie trochę denerwuje. Chyba zetkę będę naciskał zamiast spacji, bo też można. Okej. Klimatyczne jest, są takie rzeczy, muszę przyznać. W ogóle gra ma taki dość przyjemny klimat, bym powiedział, nie? Naprawdę dość przyjemny klimat ma. <clears throat> Okej. O kurde. W końcu inny podróżnik, nazwijmy to. Może widział siostrę. Myślę, że spróbuję. Hello? Absent. Nieobecnie wyglądająca, coś takiego. Poszukiwacz? Ło, opętany. Czemu mnie zaatakowałeś? Powinnam mu oddać? Chyba nie ma innego wyboru. Nie mogę się teraz wycofać. Wybacz mi. Ale znowu to. Uff. Co to jest? Ach, hy, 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 hy. Mam lepszy tytuł chyba na film nawet. <clears throat> To nie będzie ach, hy, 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 wbrew pozorom. Nie. Tak? No, kolejna misja polowania na demony? Tak, to mój obowiązek. Mogę do ciebie dołączyć? Proszę. Nie ja. Proszę. To będzie szybka misja i wrócę, zanim się obejrzysz, obiecuję. <clears throat> Wybacz, że zostawiam cię samą.
W kościele, z kościołem i wszystkim. Wiem, że musisz czuć się samotna. Nie martw się, będzie, wszystko będzie w porządku. Do zobaczenia. Siostro, tak? Czemu nie mogę do ciebie dołączyć? Będę dobrą dziewczynką. Prawdopodobnie będziesz potrzebowała mojej pomocy gdzieś, no wiesz, wiesz? Polowanie na demony to nie jest gra, to jest niebezpieczne. Wiem, Nia. Ale boję się, co jeśli nie wrócisz? Nie ma powodu, żebyś się o mnie martwiła. Znasz moją siłę. Jest dobrze, obiecuję, że wrócę bezpieczna. Powinnam już iść. Po prostu nie mogę pozwolić jej iść samej. Okej. Jest taka silna. Ale wciąż się o nią martwię z jakichś powodów. Auk. Nia? Nia. Czy wszystko w porządku? Nia. Wiecie, bo to był taki krzyk, nie? Który ledwo docierał. Senia, obudź się. Zemdlałam? Tak. Wystraszyłaś mnie bardzo mocno. Um, co się stało? Hmm, widziałam innego podróżnika i zaatakował mnie. Jego oczy były takie puste. Może był owładnięty przez Eternity. Eternity? Mm, wspominałaś o tym wcześniej, gdy się spotkałyśmy pierwszy raz. Co to jest? Tak, wieczne. No, nie wiem, czy to tłumaczyć, czy nie. Chyba nie. Eternity. <clears throat> To jest moc. Jest power. Moc, która istnieje tylko tutaj, w Tower of Eternity. To jest niewyobrażalna moc. Legendy mówią, że możesz manipulować wiecznością i zrealizować każde swoje życzenie. Jak, w każdym razie, jeśli ktoś nie jest w stanie zapanować nad tą mocą, zostanie przez nią owładnięty. I stanie się takim zombie bez serca.
Co jest końcem większości podróżników, którzy przychodzą tutaj do Tower of Eternity. No tutaj, że nie mogło się z nią coś takiego wydarzyć. Powinno się opuścić wieżę jak najszybciej. Nie ma mowy. Tak, nie chcę mi się tego wszystkiego tłumaczyć tak dosłownie. I znowu wychodzi za długi odcinek. Chyba pogodzę się z tym, że będzie miał dwadzieścia minut około. Widziałeś osobę, która przegrała z wiecznością, z Eternity. Nie wyjdę stąd bez siostry. Jest dla ciebie aż tak ważna? Tak. E, dla jej dobra będziesz, podejmiesz próbę z wiecznością, z Eternity? W porównaniu do stracenia siostry, wieczność nie jest czymś, czego mogłabym się bać. Okej, dołączę do ciebie w twoich poszukiwaniach. Hmm? Dziękuję, ale co z wróżką, znaczy królową wróżek? A, zapomniałam, musimy się pośpieszyć i znaleźć jak najszybciej królową. Obiecałam ci, że pomogę ci się za nią rozejrzeć. Ale stawiam moją siostrę jako priorytet. Jesteś z tym okej? Żaden problem. Możemy spytać królową, czy nie widziała twojej siostry. Czy nie przechodziła tędy. <clears throat> Dziękuję, doceniam to. No, powinniśmy iść, oczywiście. Okej. <clears throat> Jednak widzicie, sytuacja jest taka, że ja też powinienem powoli już kończyć odcinek. Tutaj nie widzę nigdzie żadnego, żadnej możliwości zapisu. Prawdopodobnie tu będzie. Dokładnie. I tu będzie gdzieś już walka z bossem też. I tu jest przejście do Arcane Realm. Okej. Myślę, że zajmiemy się tym w kolejnym odcinku już. A na razie zapiszmy i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym. Cześć. Na razie.